Jeu de Paume. Zapomniany przodek tenisa. Jeu de Paume. Zapomniany przodek tenisa. Czy wiedzieliście, że tenis, tak jak go dzisiaj znamy, ma swojego przodka w grze, która cieszyła się ogromną popularnością już od średniowiecza? Mowa o Jeu de Paume, które było niezwykle modnym sportem w Europie od czternastego do osiemnastego wieku, zanim jego miejsce zajął tenis na trawie. Gra w paume, znana z Francji, wykształciła się z prostego odbijania piłki ręką, a z czasem zaczęto w niej używać rakiety. Ten innowacyjny dodatek dał początek nie tylko współczesnemu tenisowi, ale także wielu innym sportom, takim jak pelota baskijska czy balle pelote. Historia Jeu de Paume, sportu dla królów i nie tylko. Początkowo Jeu de Paume grano gołymi rękami lub w rękawicach skórzanych. Dopiero na początku szesnastego wieku pojawiły się pierwsze rakiety, które znacząco zmieniły sposób rozgrywania partii. Wraz z rosnącą popularnością, gra przeniosła się z otwartych przestrzeni do zadaszonych hal, nazywanych tripods. To właśnie tam narodziła się najbardziej prestiżowa odmiana tej gry – Court Paume, znana dzisiaj w Anglii jako Real Tennis. Zasady gry były dość podobne do dzisiejszego tenisa. Celem było odbicie piłki, nazywanej E T F, tak, aby przeciwnik nie mógł jej skutecznie odegrać. Co ciekawe, punktacja stosowana w Jeu de Paume, oparta na systemie piętnaście, trzydzieści, czterdzieści i gra, miała bezpośredni wpływ na to, jak dziś liczy się punkty w tenisie. Paume w cieniu rewolucji i wielkich wydarzeń. Jeu de Paume to jednak nie tylko historia sportu. To także tło wielkich wydarzeń historycznych. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku w jednej z hal Paume w Wersalu odbyło się słynne Zgromadzenie Narodowe, które doprowadziło do wybuchu Wielkiej Rewolucji Francuskiej. Przysięga w sali Jeu de Paume, Serment du Jeu de Paume, stała się symbolem jedności i determinacji ludu francuskiego, który żądał zmian i sprawiedliwości. Dziś w tej samej sali znajduje się muzeum poświęcone sztuce, które jednak wciąż przypomina o rewolucyjnych wydarzeniach. Gra, która uzależniała od królów po prosty lud. Popularność gry w Paume była tak ogromna, że władze Paryża musiały w czternastym wieku wprowadzić zakaz gry w dni robocze. Powód? Ludzie masowo opuszczali swoje obowiązki, by rozgrywać partie. Nie pomagały zakazy. Gra w Paume była rozrywką nie tylko dla królów i szlachty, ale także dla prostego ludu, który w odmienny sposób grał w jej wersję na świeżym powietrzu. Long Paume. Niektóre mecze w Paume przyciągały nawet królewskie zainteresowanie. Król Henryk czwarty słynął z zamiłowania do tej gry, a jego rozgrywki były wydarzeniami śledzonymi przez cały Paryż. To także czas, kiedy gra zaczęła przybierać coraz bardziej profesjonalny charakter. W tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku, za sprawą króla Franciszka pierwszego, Gra w paume została uznana za pełnoprawny zawód, co umożliwiło graczom zarabianie na życie dzięki swoim umiejętnościom. Było to jedno z pierwszych uznanych zawodów sportowych. Paume, przodek tenisa i innych sportów rakietowych, nie sposób mówić o Jeu de Paume bez wspomnienia o jego wpływie na współczesne sporty rakietowe. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku Walter Clopton Wingfield, brytyjski oficer, opracował zasady nowej gry, którą nazwał Spheristick. Była to bezpośrednia adaptacja paume do gry na trawie. Z czasem gra przekształciła się w tenis, który znamy dziś. Co ciekawe, nazwa tenis pochodzi od francuskiego słowa tenez, wykrzykiwanego przez serwującego gracza w paume, co oznaczało trzymaj lub odbieraj. Jeu de Paume dzisiaj, choć w osiemnastym wieku gra w paume stopniowo traciła na popularności we Francji, przetrwała w innych krajach. Dziś w Wielkiej Brytanii, Stanach Zjednoczonych, a także Australii istnieją liczne kluby, w których wciąż można uprawiać ten sport, nazywany tam Real Tennis. W samej Francji paume również wraca do łask, a w takich miejscach jak Paryż, Fontainebleau czy Pau wciąż można zobaczyć zmagania zawodników na historycznych kortach. Gra w paume pozostaje jednym z najstarszych sportów z nieprzerwaną historią mistrzostw. Od tysiąc siedemset czterdziestego roku tytuł mistrza świata w paume jest regularnie przyznawany. Jednym z najbardziej znanych graczy był Francuz Pierre Etchebaster, który utrzymał tytuł mistrza świata aż przez dwadzieścia sześć lat. Czy wiedzieliście, że tenis ma takie korzenie? A może sami spróbowalibyście zagrać w historyczną grę, która rozgrzewała zarówno królów, jak i zwykłych mieszkańców średniowiecznej Francji?
Mam nadzieję, iż docenicie moją pracę włożoną w ten film.
Jeśli podoba się Wam to, co oglądacie, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i udostępnić film, aby więcej osób mogło odkryć historię. Pozdrawiam.